Oczywiście, że to była ona. Na sto procent. Wszędzie i zawsze Kryśkę bym poznał. No przecież my całe liceum spędziliśmy razem. Byliśmy najlepszą parą. Tylko potem studia. Wybrałem karierę. Studia w Stanach. Jak ja byłem głupi. No, rzuciłem ją. A jak wróciłem, to tylko praca, praca. A potem już otworzyłem swoją kancelarię. No i w ogóle praktycznie z niej nie wychodziłem. Od rana do wieczora tylko ta kancelaria i kancelaria, pogoń za pieniądzem. Nawet żonę to sobie znalazłem w kancelarii, bo była moją klientką. Ale małżeństwo nie mogło nam się udać. Zawsze gdzieś tam z tyłu głowy, podświadomie, Krysia. Zawsze, zawsze ją kochałem. Musicie mi pomóc ją znaleźć. Ja wiem, że to było dawno, że to już ponad dwadzieścia lat. Ale ja przynajmniej muszę z nią porozmawiać. Ja, ja nie mogę o niej zapomnieć. Spać nie mogę. Ciągle ją widzę tam, jak idzie ulicą. Pomóżcie, proszę. Znajdźcie moją Krysię. Krystyna. Krystyna Pawłowicz. Przynajmniej tak w liceum się nazywała. Pozdrawiam, Marcin Wolski.